Otóż cytat ten pochodzi z Księgi Rodzaju, z rozdziału dwudziestego ósmego, wersetu siedemnastego i opisuje um, uczucie, jakie towarzyszyło, towarzyszyło patriarsze Jakubowi podczas, a właściwie krótko po, po obudzeniu się ze słynnego snu, snu z drabiną ze zstępującymi aniołami. W ogóle rozważania na temat przestrzeni sakralnej wręcz organicznie są związane z żydowskim sposobem patrzenia na, na świętość. Przede wszystkim warto tutaj odwołać się do świątyni jerozolimskiej, do tego miejsca, które dla Żydów było niejako nie tylko symbolem, ale wręcz istotą kultu. Znana jest budowa świątyni, gdzie każdy przedsionek wykluczał kolejne grupy wiernych, a właściwie też niewiernych, wraz z tym najświętszym miejscem, gdzie według Biblii spoczęła Szekina, chwała Boża. Do Świętego Świętych wchodził arcykapłan tylko raz w roku, święto Jom Kippur, notabene za tydzień odbywające się, żeby dokonać przebłagania. Widać więc, że miejsce sakralne miało dla Żydów wymiar nie tylko e, mieszkania Bożego, czy, e, czy jakiejś przestrzeni wyjętej spod prawa ludzkiego, ale przede wszystkim miało wymiar duchowy, wymiar miejsca, gdzie spotyka się niebo i ziemia, gdzie człowiek właśnie w ten jeden dzień, człowiek, arcykapłan tylko, przez przedstawiciel jak narodu i, i w ogóle w pewien sposób rodzaju ludzkiego, może wejść i sprowadzić niebo na ziemię, podnieść upadłą naturę ludzką do owych boskich przestworzy. Boskich przestworzy, które zostają czyste. Znany jest przykład góry Gerazim, na której Samarytanie dokonali heretyckiego według Żydów kultu. I rozmowa, którą Chrystus przeprowadził z Samarytanką, która oburzyła się, że jak to Żyd do Samarytanki, wszyscy znamy tę historię. Wtedy zapowiedział Chrystus, że czcić będziemy Boga, Boga już nie ani w Jerozolimie, ani na tej górze, ale w duchu i prawdzie. I właśnie ten duch i prawda pozwalały Pawłowi, apostołowi, wręcz krzyczeć do Ateńczyków: Bóg nie mieszka w świątyniach uczynionych ręką ludzką.
Te fundamentalne teksty biblijne rzutowały na całą wizję miejsca świętego dla chrześcijan. Bo otóż mamy przestrzeń, która z jednej strony jest wyjęta spod świeckości, należy do sfery sakrum. Z drugiej jednak to nie miejsce uświęca to, co się dzieje w przestrzeni sakralnej, ale to to, co się dzieje, uświęca dla chrześcijan miejsce. Co zresztą autor natchniony też mówił, że to ofiara uświęca ołtarz, a nie ołtarz ofiarę. Bardzo widoczne jest to już w rytuale poświęcenia, poświęcenia dedykacji Kościoła współczesnym, co nie wybrzmiewało aż tak, wydaje mi się, w starym rytuale. Mianowicie osobna prefacja na poświęcenie Kościoła, w którym już odbywały się msze, i Kościoła, w którym msze dopiero będą się odbywały. W ogóle cały rytuał poświęcenia dedykacji jest bardzo ciekawy. Ciekawe jest to, że tak naprawdę nowy rytuał stanowi tylko pewne streszczenie stałego, starego rytuału. Bo tak jak większość zmian soborowych jednak dodawała pewne elementy, czy to rozbudowaną liturgię słowa w uroczystościach roku liturgicznego, czy obecność paschału w, w liturgii pogrzebowej, tak rytuał dedykacji Kościoła został tak naprawdę tylko skrócony. Nie został tam dodany żaden nowy wątek, jakby nowe spojrzenie na sprawę. Myślę, że pokazuje to, że przestrzeń sakralna jest dla nas czymś trudnym do, do złapania, do, ustrze- do dostrzeżenia. Widzimy, że mamy pewne pewne przyzwyczajenia może i trudno nam spojrzeć na to z innej perspektywy. Dlatego też ten rytuał nie wniósł nic nowego, bo wręcz nie dało się nic nowego. Zawierał tak naprawdę oczyszczenie świątyni, znaczy przestrzeni świątynnej przyszłej. Oczyszczenie to zaś jest pierwszym elementem wyjęcia z, ze sfery profanum. Moment między oczyszczeniem a konsekracją jest momentem, w którym jest jakby zero. Nie ma ani tego elementu profanum, ani jeszcze nie ma momentu sacrum.
W nowej liturgii jest to bardzo krótki okres. Nie mi oceniać, czy to dobrze, czy źle. Warto jednak jeszcze zwrócić uwagę na inny aspekt, mianowicie na tak zwaną eksakrację, tudzież desakralizację miejsca świętego, która nie ma swojego odnośnego rytuału. Proces desakralizacji bowiem w Kościele katolickim przebiega na mocy dekretu, decyzji administracyjnej biskupa, tudzież innego ordynariusza, co świadczy o tym, że jest to też pewne tabu, pewien moment, gdzie ten porządek między sakrą a profaną załamuje się. Nie jesteśmy w stanie wyrazić słowami tego, co się dzieje, bo oto miejsce, które jeszcze niedawno było domem Bożym, miejscem spotkania Kościoła, miejscem przepowiadania Ewangelii, miejscem składania ofiary Chrystusowej, staje się przestrzenią pustą, opustoszałą. Opustoszały jest Syjon, mówi psalmista. Widać więc, że jest to pewien problem. Problem ten jest o tyle zauważalny w świecie współczesnym, gdzie miejsca sakralne są coraz częściej nie tylko desakralizowane, ale wykorzystywane ponownie, szczególnie w krajach zachodnich. Nie dalej niż wczoraj arcybiskup Amsterdamu wydał na przykład dekret, w którym okazuje się, że diecezja nie jest w stanie utrzymać wszystkich kościołów w jej zarządzie, w związku z czym ponad połowa kościołów Amsterdamu zostanie sprzedana, wynajęta. Stanie się muzeami, trudno powiedzieć czym. I jest to problem. O ile Polski jeszcze on nie dotyczy, gdyż u nas sprzedaje się głównie kościoły poprotestanckie, które gdzieś w małych miejscowościach, na wsiach stały opuszczone przez ostatnie lata, dziesiątki lat tak naprawdę od, od zmian politycznych i, i demograficznych po drugiej wojnie światowej, po drugiej wojnie światowej, o tyle może nas to czekać. Problem jest taki, że Kościół cały czas nie wyraził się jasno na ten temat. Mamy oczywiście odpowiednie kanony w kodeksie prawa kanonicznego, szczególnie tysiąc dwieście dwudziesty drugi, który mówi, że jeśli Kościół lokalny nie jest w stanie utrzymać świątyni, zadbać o jej właściwą właściwe uposażenie, bądź też z innych poważnych powodów, między innymi złego stanu technicznego, którego no nie da się poprawić ze względu na ograniczone zdolności finansowe, można ten kościół sprzedać, wydzierżawić, w jakiś sposób alienować. Problem rodzi się z tym, że to jest jakby jedyny element. W Watykanie od lat odbywają się konferencje, debaty, rokowania na temat dokumentu, który miałby wskazać, co zrobić w takiej sytuacji. No i widzimy, że są one mniej niż bardziej skuteczne. Ta pustka jest pustką bardzo wymowną. Szczególnie, że owe dokumenty nie powstały. Powstały tylko instrukcje, które mówią o dziedzictwie artystycznym, kulturowym. Jedyna jakby propozycja Watykanu do, odnośnie kościołów, które są desakralizowane, to zabezpieczenie wszystkich dzieł artystycznych, a także użytkowych jak meble, z wyjątkiem ołtarza. Ołtarz jest tylko potraktowany inaczej, mianowicie ołtarz zostaje albo przeniesiony do innego kościoła, gdzie będzie pełnił swoją funkcję, albo ewentualnie zniszczony. Wiadomo, ołtarz jako przestrzeń właśnie odpowiednik tego żydowskiego Najświętszego z Świętych, gdzie sprawowana jest sama ofiara Chrystusa, nie powinien być wykorzystywany do jakichkolwiek celów świeckich, nawet do takiego świeckiego podziwiania, jak to niektórzy mają w zwyczaju. Pojawia się jednak problem. Zniszczenie ołtarza jest czynnością bardzo niebezpieczną symbolicznie, bo patrząc na zniszczony ołtarz, nie widać tylko tego, że kończy się jakiś etap danego budynku, że oto nie będzie tutaj mszy. Ołtarz w chrześcijańskiej teologii utożsamiany jest z Chrystusem, który sam jest kapłanem, żertwą i ołtarzem. Widzimy więc, że zniszczenie ołtarza jest w pewnym sensie zniszczeniem tej boskiej obecności, boskiego znaku na ziemi. Co ciekawe, warto też wspomnieć, że o ile Kościół katolicki nie ma przewidzianego rytuału desakralizacji, o tyle kościoły protestanckie, między innymi ostatnio ewangelicko-augsburski w Niemczech, tworzą odnośne rytuały, mają pewne obrzędy związane z, z przeniesieniem w budynku sakralnego w świecki, z zakończeniem działalności kościoła miejscowego na inne, inne cele. Jest to na pewno W pewien sposób terapia dla wspólnoty lokalnej, która nie zostaje pozbawiona Kościoła, tylko niejako zostaje z niego wyprowadzona. Pokazane jest jej, że zostaje wspólnotą, ale jednoczyć będzie się nie w tym miejscu, ale w innym miejscu. Widać właśnie to, że Bóg czczony będzie nie na górze Syjon, nie na górze Garazim, ale w duchu i prawdzie. Gdziekolwiek chrześcijanin się znajdzie, tam może czcić Boga. Widzimy więc, że problem jest poważny, że ta przestrzeń może być ładniejsza, może być brzydsza, może być gotycka, romańska, barokowa, może być postmodernistyczna, socjalistyczna jak w Polsce, a o tym chyba będzie zaraz wystąpienie. Ale jest pewną przestrzenią symboliczną. Nawet jak będą w niej puste ściany, albo jeden obraz, jeden ołtarz, już sam, już sama przestrzeń kościelna, przestrzeń spotkania Kościoła Chrystusowego, żywego ciała Chrystusa, nadaje przestrzeni znaczenie nie tylko symboliczne, ale także duchowe. Wracamy tutaj do rozumienia pierwszych chrześcijan, którzy nie tyle skupiali się na, na zewnętrznej formie swoich miejsc spotkań, co na tej właśnie wewnętrznej, na wspólnocie. Wspólnocie stołu, wspólnocie słowa, wspólnocie przede wszystkim wyznania wiary. Czy jest to dobre przeniesienie akcentów? Nie mi to oceniać. Wydaje mi się, że zarówno ta, nazwijmy to tradycyjna wizja Kościoła jako tego przybytku Bożego, miejsca, gdzie Bóg czeka na człowieka, jak i ta mniej tradycyjna wizja Kościoła jako pewnej przestrzeni spotkania, mają swoje zalety, mają swoje wady. Ważne jest to, że jakkolwiek nie będziemy patrzeć z którejkolwiek perspektywy na przestrzeń kościelną, pozostaje ona przestrzenią symboliczną. Ma znaczenie nie tylko sakralne, ale też ładunek antropologiczny. Widać to jak w porównaniu ze starszymi kultami, co szczególnie zauważa Mircea Eliade, że człowiek potrzebuje takich świętych okręgów dawnych, stąd zresztą nazwa templum, świątynia obecna, w których będzie mógł wyjść poza to, co zna, do tego, co jest ponad nim, do, do pewnej formy absolutu, pewnej formy wolności od codzienności.
Mam nadzieję, że w końcu powstaną jakieś rozwiązania odnośnie desakralizacji Miejsca Świętego. Spotkałem się przy szukaniu materiałów, przy szukaniu źródeł do wystąpienia z jakimiś propozycjami teologicznymi rytuału desakralizacji. Wydaje mi się, że jest on ciekawy, bo jako pierwszy wskazuje na, ten, na to znaczenie nie tyle tradycyjne, co właśnie związane z nową liturgią i na przykład zawiera wyniesienie paschału, symbolu Chrystusa Zmartwychwstałego, czy zgaszenie Zacheusza, to już bardziej tradycyjny element. Dedykacja świątyni, jak już wspomniałem wcześniej, jest w pewnym sensie sformalizowana. Problemem jest tylko desakralizacja i to, co po desakralizacji się stanie. Ale to myślę, że już jest temat do dyskusji. Dziękuję bardzo.